Policja versus złodzieje. Dziś wracamy do roli policjantów. Pierwszą wylosowaną parą w drugim sezonie jest Kamilos i Mrówka. Serio, tak wyglądają. Franklin i Michael. Ich zadaniem jest oczywiście obrabować jak najwięcej lokacji, by przebić mnie oraz Ospanno w tabeli. dwieście siedemdziesiąt tysięcy dolarów to wynik dający obecnie pierwsze miejsce. Czy nowej parze przestępców uda się zdobyć więcej, czy może szybko ich złapiemy? Oglądajcie dzisiejszy odcinek, żeby się przekonać. Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w kolejnym odcinku Policja versus Złodzieje. Jest dzisiaj ze mną Ospanno, co ty chłopie?
Siemo!
What the heck, jakiego backflipa goś zrobił?
<laughs> Stary, wyobraź sobie, że jestem takim turbokozakiem, jestem stary Ant-Manem James Bondem, będę cię ich łapał, stary, w takiej furze.
<laughs> Jo, moi drodzy, patrzcie, Ospanno jeździ bandito i mamy szpiega, to jest nowy szpiegowski sprzęt policji dla Kamilosa oraz Mrówkę dzisiaj. I jeśli chcecie zobaczyć perspektywę Ospanego, to wpadnijcie do niego na kanał, żeby zobaczyć, jak gość tym autkiem jeździ przez cały odcinek. A teraz co, stary? czterdzieści tysięcy łap w górę, piękny dźwięk z G T A już słyszycie, więc moi drodzy, tyle łap w górę, żeby był szybko kolejny odcinek. No i co? Trzeba iść się przywitać, chłopie, z ekipą.
Tak, ej, coś chcę sprawdzić, stary.
No? Co sprawdzasz?
Normalnie mogę do ciebie walić, co jest?
Co jest, chłopie? Jeszcze się na mapie pojawia, ja pierdzielę, to jest masakrycznie mocne, więc zobaczcie, jak to wyglądało Ospanego.
<laughs> Dobra.
Kamilos też ma perspektywę złodziejów, więc wszystkie linki sprawdźcie w opisie, a teraz ja już idę do ekipki, patrzcie, ile tu mamy eki-, epic, ekipa, ep, co? Fajnie się spultałem przed chwilą, ale teraz już jestem, jest z nami cały komisariat, komenda wkurzonych policjantów. Szybka akcja dziś musi być, ale posłuchajcie, jacy oni są zmotywowani do działania. Halo ekipa!
O kurde, bele mole, dzień dobry.
Co to było?
Kurde fele, masakra, jaki przester poleciał.
O, o sorry.
<laughs> Ospanno, uwa- <laughs>
Siwy dym.
Nie wiedziałem, sorry.
uważaj. Chłopaki, jaki jest plan? Gdzie tu jest dowódca?
Hej, hej, hej.
Krót nie jest dowódcą. Y, gdzie jest dzik?
Dziku, dziku.
Dziku.
Pla plan jest taki, krótki i zwięzły. Jest podejrzenie, że będą przemieszczać się kanałami i strzelać.
No.
Czyli będziemy dostać powiadomienia nad jakby kanałami i będziemy myśleli, że tam są.
Okej, okej.
Więc nie możemy dać się wyrolować, no i obstawiamy, wiadomo, jubilera i furgonetę.
To jest. Dobra, ja cisnę na lewą autostradę klasycznie. Więc co panowie? Siadać do sprzętów. Raz, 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 raz. Dwóch
A ty
Dawaj.
zamuliło tam, co jest?
Shadow? Ty Shadow? Shadow.
Tu, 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 no, wsiadaj, wsiadaj.
Tak?
Dobra.
Ja z Sergiuszem lecimy y, patrolem szeryfowym na Sandy może.
Pasy za...
Pamiętajcie panowie, że dajemy tylko najważniejsze info. Ej, jeszcze nie było startu, a wy już pojechaliście. Dobra, Ospek, czyń honory, stary.
Tak? Który ty jesteś tutaj? Stoisz obok mnie?
Je nie, pojechałem już.
A, ty jesteś kolega. Dobra, jadę.
Bo Grajzol jeszcze
<laughs> Uwaga, startu!
<laughs> Wybacz.
coś jeszcze mówił o tym, o potencjalnej bazie ich.
Okej. Jaka właśnie potencjalna baza?
Właśnie.
Macie jakieś typy?
Yy, Grajzol mu.
Co tam, Grajzol?
Do jakiejś informacji doszedłeś?
Yy, do jakiej? Do takiej, że prawdopodobnie będzie to droga sześćdziesiąt osiem ich baza Los Customs, bo jak byłem z Kamilosem, to miał duże, świetne plany, że na przykład będziemy jeździć metrem i strzelać, więc...
Okej, okej. Dobra, czyli y... mogą być w mieście, tak?
Tak, znaczy mogą być na obrzeżach miasta.
Chociaż... Okej. Ej, wiecie co ja, chłopaki, jadę sprawdzić? Bardzo mnie zastanawia Customs przy lotnisku. Ja się tu pokręcę chwilę, bo oni mogli ruszyć z Customsa przy lotnisku.
O kurde, to jest bardzo dobra dziupla. A ktoś obstawia jubilera, moi przyjaciele?
Właśnie, ktoś na jubilera? Musicie.
Właśnie, też
Ja jadę. Ja właśnie chciałem wyjść też z inicjatywą, bo ty, Ospek, widziałem, że jeździsz tym takim małym, zdalnie sterowanym samochodzikiem, to weź ty może tam wjedź w ogóle do, do
No. Okej, jak tutaj?
No tak, ale
jubilera tym.
O, to jest dobry plan, no.
też tam chyba nie, be- nie będę tam stał dwadzieścia cztery godziny, nie?
jeszcze mieli...
Ciężko będzie.
Mieli jeszcze jedną taktykę. Obok jubilera jest budowa e, taka, otwarta i tam może być też ich dziupla.
Okej. Dobra, mogą szybkiego jubilera zrobić w takim razie. No to kon- koniecznie obstawcie jubilera.
Tak, i wrócić do bazy.
Ja się kręcę tu przy customsie, na razie ciszę. Dobra, moi drodzy, tutaj raczej czysto, raczej ich tu nie ma. Chyba lewa autostrada to jest autostrada, która zawsze mi jakoś odpowiada, więc postaram się tam śmignąć i obczaić całą sytuację. Mówią, że kanałami, no to nie byłoby głupie. Jestem ciekaw, co teraz robi Kamilos.
Ej, tu gościu, zatrzymam ci gościa, zatrzymam ci gościa, poczekaj. E, witam serdecznie, kontrola drogowa. Ej, chyba policja jedzie. Przypał? Ej, bez kitu.
Ja, moi drodzy, sprawdzę też studio filmowe. Tutaj jest jeden interior, w którym mogliby się schować. Miejmy nadzieję, że jednak tego nie zrobili, ale to na bank by już stąd wyjechali. No tutaj są interiory. Hmm, mogą mieć dziuplę tu i wyjeżdżać tak, cyk, nie? A tutaj do jubilera już droga jest naprawdę niedaleka. Oni mówili tutaj coś, Grajzol mówił, tu jest jakiś interior. Może ja to sprawdzę ręcznie? Tu jest interior, patrzcie. O kurde, to jest zaraz obok jubilera. Okej, wydaje się być tu czysto, ale ten interior jest naprawdę zastanawiający. Pano, panowie, ja sprawdziłem ten interior obok jubilera i powiem wam szczerze, że to jest idealna dziupla na to, żeby szybko stąd ruszyć. Świetnie oni tutaj mają.
Ale chodzi o tą górę tam?
Tu jest interior zaraz obok jubilera. Normalnie można wejść tam. Taki jakby plac budowy czy coś. Tutaj.
Tak, tak, tak.
Więc oni mogą tutaj coś kombinować, no ale z drugiej strony nie ma ich tam, nie ma ich przy jubilerze, to może jednak nie.
A może Kamilo zbejtował Grajzola?
Tak, też być może. Wiecie co? Skoczę się na ten sklep, który jest tutaj poza miastem. Wiecie, ten, który robią wszyscy, ale to wszyscy złodzieje. Zobaczymy. Zbliżam się, moi drodzy, do tego sklepu. Hmm, jest raczej chillera tutaj, chociaż no zobaczymy.
Kto podjechał policemanem na stację?
Ja, ja, a, widzę, że ty stoisz. Jak fajnie się ustawiłeś tam u góry, co jest?
Słuchaj stary, to jest nasz plan działania. Prosimy opuścić teren, bo to jest akcja pod przykrywką.
Okej. Ciekawe, co oni tam kombinują w ogóle. Coś, coś, oni, oni coś specjalnie nas usypiają, spokojnie. Bo...
Możliwe, że będą mieli kryjówkę na drugim końcu mapy, tam gdzie zrobią sklep, więc...
Ja podejrzewam, że jest to taktyka taka, że udają lokalnych, jeżdżą jak lokalni, jak zwykłe pedy, albo poruszają się trasą, która wymaga e, czasu.
Mhm, bardzo możliwe. Sprawdzajcie lepsze samochody, jak Banshee czy coś w tym stylu, bo oni faktycznie mogą siedzieć w jakimś szybszym samochodzie N P C-ów strzały.
O!
Strzał.
Rancho.
dziewięć, dziesięć.
Mają dwa strzały, mają dwa strzały poszły. Dobra, poszły dwa strzały, a ja stąd zwijam.
Gdzie jest rancho?
Mirror Park, Mirror Park.
Przy kasynie jakby.
osiemset metrów.
Okay.
To jest...
Prawą autostradę, Jedź tam ktoś.
okay. Moi drodzy, rozpoczęli.
My jedziemy na prawą autostradę.
Ale to, to, nie był, to nie był strzał z metra jakby?
Mm, nie, to był centralnie na sklepie. W tym takim kieliszku.
okay. Okej, okej.
Nikogo nie ma na miejscu.
Mogą przemieścić się strefą industrialną na Grove Street albo pojechali Palamino.
Mhm. A myślicie, że mogli wjechać do metra?
Możliwe.
Mogli. Tam są
Mogli.
Mogli.
Ja się I... kopsnę do metra, tak, tak, tak wiecie. Po prostu. Świetnie, drive mm. mistrz Kaluch. Może, moi drodzy, właśnie wyczułem ich ruchy. Chciałbym, żeby tak było. Jestem w tunelach, tak na, na chillku bez zobowiązań sobie tu pośmigam trochę. Może to jest, moi drodzy, taktyka. Jednak te tunele w ostatnich odcinkach były bardzo często używane. No zobaczymy. Hmm, wyjechałem, moi drodzy, z metra i chłopaków tu nie ma. Niestety, tam przejechał jakiś podejrzany samochód. No, łatwe to nie jest, to jest jak grzebanie po prostu w stogu siana i szukania igły, nie? No ale miejmy nadzieję, że zaraz coś więcej się tutaj zadzieje i będziemy w stanie ich zlokalizować. Na tym nam zależy. Tu jest bankomat. Czemu nikt nie chce zrobić bankomatu? Przecież to jest dobra kasa. Klasycznie, moi drodzy, muszę chyba dostać się na lewą autostradę. Moi drodzy, mam tutaj, jak widzicie, ciężarówkę ze stu tysiącami dolarów. Muszę ją skonwojować. Chętnie bym ją obrabował, ale no niestety nie jestem już złodziejem. Tylko że jestem tak trochę na widoku. Mam nadzieję, że oni jej też nie zauważą. Ja ją będę po prostu tak obczajał z dalsza, nie? No dobra, pojechała tam. Więc teraz fokus na Stockade'a. I zobaczymy, co się wydarzy.
Panowie, jak sytuacja?
Cisza.
Pusto.
A.
Clinton.
Czekaj, właśnie będę strzelać zaraz.
Robić sklep?
Myślę, że daj mi najpierw strzelić, wiesz?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, daj...
Przyjechał motocykl.
<laughs>
Boże, przejechał koło mnie. Dobra, strzelałaś?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Daj mi pięć sekund dosłownie, nie chcę, chcę ogarnąć jeszcze, czy to ktoś jest.
Dobra, bo koło mnie przejechał motocykl, nie? Ko... Czy oni jeżdżą małym R C Bandito?
Nie.
Ej, chyba tak. Przejechał jakiś yy, mały pojazd. Nie wiem, czy to nie był glitch jakiś na serwerze, ale coś małego przejechało. Więc wal, musisz nawalać tam.
Strzeliłam już.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj stamtąd. To ja wbijam do sklepu, tak? O nie! Jest tutaj policjant koło mnie. Strzeliłaś?
Tak, strzeliłam.
Ej, dobra, pojechał. Pojechał koło mnie, policjant był. Ja pierdzielę. dziewięć, dziesięć. Dobra, uciekam, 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 uciekam.
Pusto.
Yy, sklep nad Pacyfikiem.
Mhm.
Odcinam od y, Vinewood.
Okej, moi drodzy, mamy sklep nad Pacyfikiem. Już mają kasę na C cztery, więc teraz watch out. Ja odpuszczam w takim razie ten konwój. Ale wiem, gdzie jeździ. Moi drodzy, lecę w kierunku akcji. O, Innocence, kolejny. Gdzie to jest?
Jedziemy na, na Grove Street,
Obok
Grove.
Na forum
Na Grove. Kilometr mamy.
Możliwe, że poruszają się kanałami teraz. Ja jadę, jestem w metrze z powrotem. Moi drodzy, powtórka z rozrywki. O, Davis.
Dobra, robię kolejny sklep.
Oj, oj, oj.
Ej, robię, wiesz gdzie jest sklep?
Nie.
Na Grove Street.
Ja wiedziałam, że to powiesz.
dziewięć, dziesięć.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekam.
Grove Street, Grove Street.
Grove Street, Grove Stacja, stacja.
Grove, Grove,
Mhm.
Dwa strzał na Grove Street może to być bait.
Okej, oni coś kombinują i to potężnie. Dobra, okej, tędy wyjeżdżam. O, ktoś tu jedzie na dole. Ja, to był policjant. Na motorze tam jedzie, ale się zestresowałem. Śmigają tutaj wszyscy. Dobra, tutaj ten sklep przed chwilą zrobili.
Cały...
Ej, mamy jednego, Franklina!
Gdzie?
Y, obok tego sklepu, w kanałach burzowych.
Co ty gadasz?
No to dawajcie go.
Jazda, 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 jazda.
biegnie sobie.
Jak to biegnie?
No biegnie sobie!
Co ty gadasz?
Dawajcie pajaca Franklinowego.
Co jest? Czemu Franklina wzięli? Jazda, jazda, nie zgubcie ich.
Celuje do mnie, celuje do mnie, celuje.
Celuję.
Kanał burzowy?
Celuję?
Góra czy dół?
Do góry wyszedł z tych kanałów.
Jak strzeli, walcie do niego.
Jest obok Areny.
Będzie chciał porywać, będzie chciał porywać, jak celuje.
Nas jest dwóch.
Jesteśmy
To jednak nie.
Próbujcie go steaserować.
Dobra, ja.
O kurde, co jest?
Zajedź mu drogę, zajedź mu drogę, widzicie go.
Bierzcie, bierzcie, bierzcie go.
To jest, to jest.
Mamy, mamy,
Mamy,
Macie?
mamy drugiego, mamy drugiego, mamy drugiego.
Co jest?
Ucieka autem, ucieka autem, ucieka autem, ucieka autem.
No i co chłopaki, gdzie on jest?
Tam pościg jest, kurde.
Na Grove Street.
O, jedzie, jedzie, jedzie.
Mamy pościg.
Ja pierdzielę.
Jadę za tą, jadę do ciebie, Grajzol.
Może uda nam się przestrzelić jednego. A, a gdzie jest ten drugi pościg? Są dwa pościgi.
Jesteśmy w paletowej, tak.
Okej, działajcie, działajcie.
Wypadł, Michael, Michael, wypadł.
Ja pierdzielę, ja nie wiem, co się dzieje.
Poddał się, mamy go.
Na ziemię, na ziemię, na ziemię.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Okej, gonimy jednego cały czas tutaj.
Ty też tu Kali jesteś?
Ta, no ja jadę pierwszy, ale stary...
O, dobra, dobra.
Ja nie mogę nic zrobić, bo jestem tym, nie?
Ale po co ten koło?
Motocyklem.
Wy do doków jedziecie, jak on wjedzie do doków, to przecież nie wyjedzie stamtąd.
Robimy konwój, robimy konwój.
Robimy konwój, panowie.
Będzie chciał skakać.
Czekajcie, już?
Co jest?
Stój!
Co on robi?
Poddaj się, poddaj się.
Ale co robi ty?
Ale panie policjancie, proszę do mnie nie strzelać.
Taserem, taserem, ludzie!
Przejechał po...
Dawaj go.
Ale stary, on cię nie widzi, ty. Ja pierdzielę, co się tu, co się tu dzieje, moi drodzy? Totalnie straciłem kontrolę. Kamilos wziął nowy samochód i jedzie dalej, co jest? Okej, moi drodzy, pościg trwa dalej. Nie wiem, co się dzieje. Ta druga osoba jedzie w konwoju teraz?
Tak, wjeżdża go właśnie.
Okej, i, i gdzie jesteś?
Yy, Seniora Road. Będę przejeżdżać zaraz przez La Fuente.
Okej, czyli jedziesz do Mission Row, tak?
Jedziemy w stronę, no jedziemy w stronę Los Santos.
Dobra, bardzo dobrze. Jedzie w drugą stronę, skręcił całkowicie. Ja pierdzielę.
Ten pierdzik jeździ, co jest?
My dojeżdżamy do was.
Pierdzikiem nam ucieka.
Pojechał w drugą stronę. Ja nie wiem, naprawdę nie wiem, w jaki sposób możemy go zatrzymać. On tam jedzie ostro do przodu.
Patrzcie się, jedzie, jedzie, tu jedzie, jedzie dalej.
Kurde.
Jedzie, jadę za nim, co mnie za...
Jedźcie, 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 żeby was nie zgubił. On tu próbuje drive mistrzować, moi drodzy, ale wiem, że to nie jest proste. Ospanno mu siedzi na ogonie. Non stop. Ale moi drodzy, zachodzące słońce. Jak tam konwój, jak tam konwój?
No, Wjeżdżamy do Los Santos już.
Bardzo dobrze.
Okej.
A to nie odbije!
No jak, jak, jak nie odbije, to, to musi oddać całą kasę.
Tak
Ej, bo on na doki wjeżdża, na dokach to już jest nasz.
Na dokach.
Jak będzie skakał, to co robimy?
Na dokach to już kaplica, on stamtąd nie wyjedzie, nie ma jak.
Jak
Pobierzcie łódkę.
A może to doki to ich ten?
Dziupla? O kurde, no tak też być może.
Ale to i tak nic nie zrobi, bo musi odbić to.
No tam, mrówki nie odbije. to znaczy, Ale może grać dalej, nie?
A koniec nie napisze. No tak, tak, tak. Ale nie zapisze pieniędzy.
Co jest? No to prawda. Ja nie wiem, co on kombinuje. Ło!
Aha, to baza ich, baza ich chyba.
Wjeżdża do dziupli tam.
Aresztujemy go, stary.
Jak wjechał przed wami, to, to ma prawo zostać.
Już po...
Aha, i uciekł.
Hej!
Gdzie mają tą duplę?
Co jest? Co to za Franklin?
Co
Dobra, teraz już można ramować, bo już chyba chłop przesadza.
Dawajcie, ramujemy.
Gdzie jest mój motocykl? O kurde.
Przebiłem mu oponę tazerem! <laughs>
Ja pierdzielę. Blokować, blokować. Jak ucieka? Co jest? Chłop niezniszczalny normalnie.
Kolejna opona poszła.
Ale akcja. Już teraz, moi drodzy. Ramowanie.
Dobra.
Weszło, kurde.
Manewr kwitnie.
Ja, ja totalnie, moi drodzy, obserwuję całą akcję i nagrywam.
Wow.
Nie no, kto policję ramuje? Czemu wy się sami ramujecie? Szacun za wytrwałość, ale kurde, ciężko ma chłop.
Tak, strasznie.
Ciężko, ciężko, no.
Co jest?
Tutaj!
Co jest?
Puknij go,
Mamy go, mamy go!
Zatrzyma się L S P D!
Dobrze, tak!
Dobrze.
Policjanta też. Dobra, trzeba go spiąć, trzeba go spiąć.
Spięty.
Dobra. Y, czy mrówka zdążyła dojechać?
Tak, zawiozłem ją.
Tak, konwój, idziemy do celi.
Mamy rannego.
Czyli co, przyskrzyniliśmy ich od razu?
Tak, obydwa, stary.
O kurde, moi drodzy, czyli szybka akcja, mrówka zdążyła dojechać do komisariatu. No ale i tak ten pościg był naprawdę dobry, kurde.
Tak jest.
Dobra panowie, ja jadę na komisariat. Raczej już nic się złego nie wydarzy. Mam nadzieję, wy już tam lecicie wszyscy, nie?
No jasne.
Moi drodzy, wiozę Kamilosa w tym momencie. Podsumowując, mrówka została w podobnym momencie złapana na zupełnie innej części mapy. To jest naprawdę niefart dla nich, nie? Straszny niefart. Natomiast my po prostu mieliśmy farta. Jestem bardzo ciekaw, ile udało im się zgarnąć. Kamilos chyba zdążył zdeponować tą kasę. Ja totalnie w tym pościgu nie ogarniałem, za co przepraszam was, ale, że tak powiem, miałem od tego Odpowiednich ludzi.
Ładna pogoda, prawda?
To on to mnie próbuje zagadywać coś. Ładna, ładna, a co jest?
No nie wiem, no chciałem pogadać, bo jakaś, jakaś tutaj, nie wiem, jakiś błąd się pojawił, bo jak już krzyczałem po drodze, hamulec mi się zaciął.
Jak to?
No, krzyczałem po drodze, że muszę zatrzymać pojazd, dlatego chciałem wjechać do wody.
Nie rozumiem bandytę szanownego.
Bandy... bandytę? Dlaczego? Nie wiem.
Ile wam się udało zgarnąć? Powiedz mi tu. Tak między nami.
Ale zgarnąć?
No, zero?
Nie. Ale ja nie wiem, jakie zarzuty są mi postawione.
Dlaczego uciekałeś?
No bo mówię panu, że mi się zaciął hamulec w aucie.
Ha!
No.
Słuchaj, ja tam próbowałem, wiesz, próbowałem do ciebie podejść, to dostałem e, maską twojego samochodu. Stąd też nasi, stąd też nasi funkcjonariusze zaczęli gdzieś tam strzelać, panie Franklin.
Mo- mojego? A, a.
Weź mnie pan tutaj, nie denerwuj. Powiedz mi lepiej, ile ukradłeś kasy.
Wie pan, wie pan, to życie w luksusie mi się znudziło i musiałem wrócić z tego prawdziwego życia na drogę przestępstwa.
Ja wszystko rozumiem. Proszę mi powiedzieć, ile udało wam się zgarnąć.
Ile udało nam się zgarnąć? czterdzieści pięć tysięcy.
Uuu.
Amerykańskich dolarów.
To i tak nieźle. Czy wasza dziupla była w dokach, tak jak myśleliśmy?
Dokładnie tak.
No dobra. Reszty dowiesz się na komendzie, co cię czeka.
A mogę zapytać, co z moją koleżanką?
Koleżanka została złapana dokładnie w tym samym momencie, co ty. Gdybyś jednak e, uciekł nam, to, mog to mogłyby się rozpocząć negocjacje, wtedy odzyskałbyś koleżankę i oddałbyś nam całą kasę, niestety. No ale nie fart, że w tym samym czasie po prostu z dwóch stron świata wpadliście.
No niestety, takie jest życie.
Jak to mówią, no czasem pod górkę, czasem z górki, wiesz jak to jest. Zapraszam. Franklina złapaliśmy, co jest? Dobra, moi drodzy, patrzcie, ile tutaj policjantów jest. Mamy naszego podejrzanego, panowie.
Siemaneczko, co tam u was?
Ale zaraz.
Łatwo.
Łatwo? No ja nie wiem, o co wam chodzi.
Wysiwiałeś, Kamilos.
Sposób dostał za sposób.
Ciekawy, czy Kamilos wysiwiał. Sprawdźcie na jego perspektywie, nie? Czy chłop wysiwiał, czy nie. Franklin Clinton, co jest?
Słyszałem, jak ją potraktowaliście. Będziecie pozwani.
Tak.
Tak, to najpierw się pan wytłumaczy z tego, co pan
Tak, tak.
Ma Michael, Michael, czemu ty leżysz?
zrobił.
Jak to? Co jest? Pani jest Michaelem? O co tu chodzi?
Ja mówiłem, to nie, to nie jest, to, to nie jest...
Ona dostała z kolby przez przypadek.
Dobra, pochwalcie się chłopakom, ile udało wam się zgarnąć. Ten tym samochodem tu wjeżdża, wyjazd tym.
No właśnie, co to za mały...
Kameruję zdarzenie.
No pro, proszę stąd jechać, Ospanno.
Dobra, ile udało wam się zgarnąć?
A więc udało nam się wraz tutaj z mrówką zgarnąć aż czterdzieści pięć tysięcy dolarów.
Uuu, uuu, nieźle.
Wow.
To daje wam na razie drugie miejsce, moi drodzy.
No na razie tak.
Zobaczymy jak reszta. W kolejnym odcinku będzie kolejna ekipka. Ja teraz przejdę na Discorda, tutaj słyszymy się?
Tak, tak.
Słyszymy się.
Ej, ale szybko wam poszło, naprawdę jestem pod wrażeniem.
tak, tak.
Dzisiaj policja spisała się na medal, gratulacje dla was wszystkich.
Udało się nam, co można powiedzieć.
Okej, widzę, że już tutaj yy, rozwalacie wszystko, więc co? Ja wam serdecznie dziękuję. W kolejnym odcinku, moi drodzy, kolejna para złodziejów. Zobaczymy, kto to będzie. No i co, ekipa? Do następnego. Eluwina.
Siema.
Nara.